Cześć! Xiaomi Mi dziewięć to jeden z najgorętszych smartfonów dwa tysiące dziewiętnastego roku. W sumie nie ma się czego dziwić. Dobra specyfikacja, niska cena, a za wszystkim stoi znana i lubiana marka. Ten smartfon od początku był skazany na sukces, co potwierdzają świetne wyniki sprzedaży. Nie jest jednak pozbawiony wad, o czym zaraz się przekonacie. Swoim wyglądem Xiaomi Mi dziewięć mnie nie zachwycił. Prezentuje się dokładnie tak, jak większość topowych flagowców. Duży wyświetlacz AMOLED z notchem w kształcie kropli wody, zamknięty w obudowie wykonanej z metalu i szkła. Chociaż z drugiej strony nie można też mu nic zarzucić. Wszystkie elementy obudowy zostały ze sobą bardzo dobrze spasowane, a krawędzie przyjemnie zaokrąglone, dzięki czemu smartfon przyjemnie leży w dłoni, ale wykonany z hartowanego szkła Gorilla Glass piątej generacji tylny panel jest bardzo śliski, a do tego niesamowicie się brudzi i zbiera odciski palców. Dlatego lepiej przyzwyczaić się do silikonowego etui dołączonego do zestawu, które brudzi się trochę mniej od telefonu, ale jest znacznie mniej śliskie. Jeśli chodzi o położenie przycisków, to z lewej strony mamy konfigurowalny przycisk oraz tackę na karty SIM, a z prawej strony przycisk zasilania oraz regulacji głośności. Na górze umieszczono głośnik do rozmów oraz port podczerwieni, a na dole mikrofon, port U S B typu C i głośnik multimedialny. Niestety nie ma tutaj złącza jack trzy i pół milimetra, więc aby użyć swoich ulubionych słuchawek będziemy musieli skorzystać z dołączonej do zestawu przejściówki. Jakość dźwięku z głośnika jest dobra, w sam raz do oglądania filmów i muzyki, ale trochę płaski. Ponadto producent u góry upakował także niewielką, ale dobrze widoczną diodę powiadomień. Z tyłu Mi dziewięć znajduje się potrójny aparat, który moim zdaniem jest jedną z bardziej irytujących rzeczy w tym telefonie i nie chodzi mi o jego działanie. Aparat wystaje ponad obudowę tak bardzo, że nawet etui nie jest w stanie go całkowicie zakryć, ale na szczęście obiektywy położone są przy bocznej krawędzi, więc kiedy go kładziemy na stół, to się nie kołysze. Xiaomi Mi dziewięć ma bardzo dobry wyświetlacz Super AMOLED o przekątnej sześć i trzydzieści dziewięć dziesiątych cala, wyprodukowany przez firmę Samsung. Ekran o rozdzielczości dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt na tysiąc osiemdziesiąt pikseli chroni Gorilla Glass szóstej generacji, a zagęszczenie pikseli na cal wynosi czterysta dziewięć. Obraz jest bardzo ostry i szczegółowy, a kąty widzenia i wyświetlana czerń rewelacyjne. Nie mogło też zabraknąć obsługi H D R dziesięć. Domyślna jasność wynosi czterysta trzydzieści nitów, jest to więc trochę mniej niż w Mi dziewięć T czy Lenovo Z sześć Pro, ale nawet w słońcu wyświetlacz jest czytelny. Jeśli chodzi o specyfikację, to Xiaomi Mi dziewięć zbudowany został na bardzo mocnych podzespołach z najszybszym na rynku ośmiordzeniowym Snapdragonem osiemset pięćdziesiąt pięć na czele Do czego dochodzi sześć gigabajtów pamięci RAM i w zależności od wybranej opcji sześćdziesiąt cztery lub sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci wewnętrznej na dane. W codziennym użytkowaniu Xiaomi Mi dziewięć sprawdza się po prostu rewelacyjnie. Wszystkie aplikacje ładują się w mgnieniu oka, a system działa bardzo płynnie. Potwierdzają to zresztą wyniki benchmarków. W teście AnTuTu Xiaomi Mi dziewięć zdobył ponad trzysta sześćdziesiąt dziewięć tysięcy punktów. W benchmarku trzy D Mark w teście Slingshot Extreme ponad pięć tysięcy pięćset, a w Geekbenchu wynik jednego rdzenia to trzy tysiące czterysta czternaście punktów, a wynik wszystkich rdzeni dziesięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt siedem punktów. Żeby nie było wątpliwości, Xiaomi Mi dziewięć radzi sobie nawet z najbardziej wymagającymi grami jak Asphalt dziewięć czy P U B G. To samo tyczy się oglądania filmów, przeglądania internetu i pracy na wielu aplikacjach. Bez problemu możemy uruchomić kilka aplikacji jednocześnie i przełączać się między nimi bez zwłoki. Z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że Xiaomi Mi dziewięć jest jednym z najszybszych smartfonów, jakie miałem przyjemność testować. Xiaomi Mi dziewięć posiada jeden z najbardziej uniwersalnych aparatów, w skład którego wchodzą aparat główny czterdzieści osiem megapikseli od Sony, aparat ultraszerokokątny szesnaście megapikseli, także firmowany logo Sony, a także teleobiektyw o matrycy szesnaście megapikselów, tym razem od Samsunga. Z przodu mamy aparat do selfie z matrycą dwadzieścia megapikseli. Taki zestaw zapewnia wszystko to, co do pełni szczęścia potrzeba. Aparat główny z sensorem Sony pozwala robić zdjęcia w maksymalnie w czterdziestu ośmiu megapikselach, ale domyślnie robi je w dwunastu, łącząc cztery sąsiednie piksele w jeden. Można oczywiście robić zdjęcia w czterdziestu ośmiu megapikselach, ale moim zdaniem jest to zbędne i nie zyskujemy zbyt wiele szczegółów, a mocno odbija się to na wadze zdjęć. I trzeba o tym pamiętać, bo Mi dziewięć, tak samo zresztą jak Mi dziewięć T, nie obsługuje kart pamięci, więc jak lubimy sobie zrobić kilka zdjęć w plenerze i nagrać film z wycieczki, no to pamięć z telefonu może zapełnić się w oczach. Mi dziewięć robi bardzo ładne zdjęcia z żywymi, naturalnymi kolorami oraz dobrym kontrastem, zwłaszcza w dobrych warunkach oświetleniowych. Autofokus działa szybko i sprawnie, ale szkoda, że żaden obiektyw nie posiada stabilizacji optycznej. Jeśli chcemy, to możemy włączyć też sztuczną inteligencję, czyli tryb, w którym smartfon sam dobierze najlepsze ustawienia obrazu w danej scenerii. Gdy światła jest mniej, możemy robić zdjęcia w specjalnym trybie nocnym, ale zajmuje to trochę więcej czasu niż w trybie automatycznym, za to zdjęcia wyglądają dużo lepiej. Przednia kamera do selfie to spory plus dla Xiaomi. Zdjęcia wychodzą ładnie, zarówno w trybie automatycznym, jak i portretowym. Szczegółowość jest dobra, a kolory naturalne. O czym jeszcze warto wspomnieć, to to, że Xiaomi Mi dziewięć nie ma stabilizacji optycznej, a jedynie stabilizację cyfrową, która przydaje się zwłaszcza w czasie filmowania, a filmy wideo kręcimy maksymalnie w rozdzielczości cztery K i sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Jest też tryb Full H D sześćdziesiąt klatek na sekundę oraz slow motion nagrywany także w Full H D z szybkością dziewięciuset sześćdziesięciu klatek na sekundę. Niestety, ale podobnie jak w Mi dziewięć T, maksymalnie w slow motion możemy nagrywać dziesięciosekundowe filmy.
O ile w przypadku Mi dziewięć T taki limit można zrozumieć, w końcu smartfon ten posiada starszego Snapdragona siedemset trzydzieści, o tyle Mi dziewięć ma na tyle dobrą specyfikację, że powinien bez problemu nagrywać także w spowolnieniu bez takich limitów. Zwłaszcza że w także wyposażonym w Snapdragona osiemset pięćdziesiąt pięć Lenovo Z sześć Pro filmy w slow motion możemy nagrywać bez takich ograniczeń. Xiaomi Mi dziewięć pracuje pod kontrolą systemu Android dziewięć zero Pie z nakładką M I U I dziesięć. Telefon działa bardzo szybko i stabilnie i posiada kilka fajnych dodatków. Mi najbardziej do gustu przypadł ciemny motyw oraz druga przestrzeń, czyli możliwość utworzenia drugiego profilu na telefonie. Jest to bardzo fajna opcja, na przykład dla posiadaczy smartfonów służbowych. W prezencie od Xiaomi otrzymujemy także wiele aplikacji, z czego większość jest moim zdaniem zbędna. Poza podstawowymi aplikacjami systemowymi jak Kompas czy aplikacje do zarządzania multimediami, dostajemy też programy firm trzecich jak Amazon, Facebook czy AliExpress. Fajnie, że wszystkie te aplikacje umieszczone zostały w jednym miejscu, dzięki czemu szybko i łatwo możemy je od razu odinstalować. Minusem jest tak samo jak w Mi dziewięć T przekombinowanie najprostszych rzeczy. W Mi dziewięć Always on Display przetłumaczony został na ekran zgodny z otoczeniem, a opcje dotyczące uśpienia ekranu przeniesiono z ustawień wyświetlacza do ustawień blokady ekranu. Trochę to nieintuicyjne i mylące, ale da się przyzwyczaić. Mi dziewięć posiada wbudowany akumulator o pojemności trzy tysiące trzysta miliamperogodzin. Pojemność dość mała jak na topowy model, ale bez problemu zapewnia dzień pracy. Ładowanie z kolei nie zajmuje zbyt wiele czasu, bo około dwóch godzin. Mi dziewięć wspiera szybkie ładowanie dwudziestosiedmiowatowe, ale z jakiegoś powodu w zestawie znajduje się tylko zasilacz osiemnaście watów. Sporym plusem jest natomiast bardzo szybkie ładowanie bezprzewodowe dwadzieścia watów, dzięki czemu uwolnimy się od zbędnych kabli. O czym jeszcze chciałem wspomnieć. Mi dziewięć posiada pojedynczy głośnik multimedialny umieszczony na dole obudowy. Wprawdzie wydawałoby się, że głośniki są dwa, ale jest tylko jeden umieszczony z prawej strony. Z lewej z kolei ukryty został mikrofon. Jakość dźwięku jest wystarczająca. Spokojnie sprawdza się przy oglądaniu filmów i grach. Co zaś się tyczy czujników, to poza wbudowanym w ekran czytnikiem linii papilarnych, któremu towarzyszy system rozpoznawania twarzy, mamy tu także Bluetooth w wersji pięć zero, dwuzakresowe Wi-Fi, G P S, L T E i co bardzo ważne, moduł N F C do płatności mobilnych. Telefon posiada także slot na dwie karty w formacie nano SIM, ale jak już wspomniałem, nie obsługuje kart microSD. No i przyszedł czas na podsumowanie. Większość smartfonów Xiaomi można podsumować jednym zdaniem. Wysoki stosunek jakości i wydajności do ceny. No i nie inaczej jest tym razem. Mi dziewięć jest dobrze wykonany i ładnie wygląda. Na pewno sporą zaletą tego modelu jest dopracowany system Android dziewięć zero z nakładką M I U I, o którym producent nie zapomina i często wypuszcza aktualizację. Mi dziewięć posiada świetny wyświetlacz AMOLED i jest jedną z najtańszych opcji ze Snapdragonem osiemset pięćdziesiąt pięć i potrójnym aparatem.
Ale atrakcyjna cena odcisnęła na nim także swoje piętno. Największymi wadami Mi dziewięć jest brak slotu na kartę microSD. W dzisiejszych czasach, kiedy system potrafi zarezerwować ponad dwadzieścia giga, zdjęcia zajmują po osiem do dziesięciu mega, a kilkunastosekundowy film ponad sto, złącze microSD powinno być obowiązkowe. Trochę słabo też prezentuje się bateria. Mi dziewięć mogłoby mieć te cztery tysiące miliamperogodzin, żeby wytrzymywać nieco dłużej niż jeden dzień. Tak więc jak widzicie, Mi dziewięć nie jest smartfonem idealnym, ale dużo mu nie brakuje. W swojej cenie oferuje naprawdę bardzo dużo i nikt, kto zdecyduje się na jego zakup, nie powinien tego żałować. Ja już się będę z Wami żegnać, napiszcie, co sądzicie o nim w komentarzach. Do zobaczenia, cześć!